Cześć, witam w kolejnym vlogu Moje 5 minut. Dzisiaj będę troszkę odpowiadał na sugestie, jakie otrzymałem od ekipy Event Modeling z Twittera. Jeżeli ktoś jest zainteresowany do śledzenia ich, to zachęcam, @EventModeling i tak można ich po prostu tam śledzić. I te sugestie dotyczą luźno latających zdarzeń, które nie mają swoich komend, a to występuje w powiązaniu, więc dzisiaj będę prawdopodobnie to też poprawiał, kontynuując to, co robiłem wczoraj. Więc oczywiście nakręcam timer i ruszam z pracą. Czego to dotyczy? Dotyczy tak naprawdę tych zdarzeń, które tutaj sobie tak fruwają. I to one nie powinny być tak luźno tutaj, tak? Więc ja je usunę i pozostaniemy tak naprawdę przy domyślnym widoku. Bo on nam wystarczy, czyli te domyślne ustawienia tutaj, tak? I ponownie mamy taką sytuację tutaj, gdzie mamy listę dźwięków, domyślną listę dźwięków i za nią nie stoi żadne zdarzenie. I teraz kwestia tych zdarzeń, bo te zdarzenia tak naprawdę pochodzą stąd. I warto byłoby się zastanowić, czy nie przemodelować tego jednak tak, żeby był już kompleksowo flow. Robiłem to wcześniej troszkę inaczej, więc może właśnie jest pora na to, żeby to spiąć razem, żeby nie było niedomówień, że mamy tutaj pewne elementy, które nie są ujęte w modelu, tak? Więc ja to przesunę lekko. Jak można zauważyć, mamy tutaj też swimline, który jest odpowiedzialny za konfigurację, więc damy tą konfigurację w to miejsce. Tylko chyba trochę mało tego miejsca. Jeszcze przesuniemy w prawo. I teraz myślę, już się zmieści.
Tak, można powiedzieć, że się zmieściło. I jedyne, co trzeba zrobić, to odpowiednio ułożyć zdarzenia związane z czym? Z konfiguracją. One w sumie tak występują razem. Tak to miało miejsce wcześniej. I podobnie tutaj. To jest jeszcze zgrupowane? Nie, nie jest. O, i teraz będę mógł sobie tak jeszcze rozłożyć te zdarzenia. Już będę powtarzał któryś raz, strasznie ciężko w Miro się to robi. Dobrze. I teraz możemy łatwo już przeciągnąć pozostałe procesy. Tylko z tym, że może jeszcze to rozszerzę. Pozostałe procesy, pozostałe fragmenty, pozostałe tak naprawdę slice'y, jakie już tu powstają. Blokowanie, żeby się nie rozjeżdżało. I zbliżamy. I teraz ewidentnie mamy te zdarzenia tutaj są duplikowane po prostu. Aktualizacja długości czasu i tą aktualizację mamy tutaj. Więc te zdarzenia mają już swoje źródło, a te elementy można by usunąć pewnie, jeżeli tylko się da odblokować.
Tak. Dobrze, to teraz będę kontynuował to, co zacząłem wcześniej, a raczej już nie dzisiaj. Więc tu mamy sugerowane następne działanie, czyli rozpoczęcie pracy. I ten model bardzo mocno się rozszerzył. Tu jeszcze poprawka i zbliżenie. I takim oto sposobem ponownie poprawiałem model, ale to jest właśnie fajne, że robię to po prostu przy pomocy elektronicznego narzędzia, tak nawet nie elektronicznego, tylko software'owego narzędzia. I mogę sobie zrobić to w każdej chwili, bardzo szybko poprawić. Nie ma to żadnego wpływu w tym momencie na nic innego, tak? Jest to mega proste, pomijając problemy z Miro, tak? <laughs> Ale to trzeba się po prostu przyzwyczaić do pracy, albo podobno dobrym rozwiązaniem jest korzystanie z ekranu dotykowego i wtedy ekran dotykowy pozwala na po prostu lepszą obsługę tego narzędzia. Ale dobrze, to już może tyle na dzisiaj. Zachęcam do obejrzenia mnie jutro. Na dzisiaj dzięki, cześć, do usłyszenia i zobaczenia.